Witamy serdecznie, Stowarzyszenie VeTo, Leszek Socha i Joanna Świder.
Ci sami.
Zawsze ci sami.
Także przy, przy końcówce roku dosyć poważne tematy poruszamy. Dzisiaj mobbing w pracy. Mamy sytuację taką, że mamy tą gospodarkę rynkową, powstaje wiele firm i każdy z nas szuka pracy i, i, i chciałby tak mieć taką pracę, żeby móc się realizować, jednocześnie dobrze się w niej czuć i zarabiać pieniądze. Każdy ma rodzinę, ma swoją jakieś.
Zarabiać pieniądze, być godnie, ale mówisz tylko o firmach, ale to są również instytucje państwowe, urzędy, instytucje państwowe, no wszędzie jest pracownik, wszędzie jest pracodawca.
Tak. No, w instytucjach państwowych to częściej mobbing wysta- państwowych częściej.
Państwowych częściej.
Tak. Jest to zależność służbowa.
No nie wiem, ja bym się tutaj kłóciła, ja mam inne zdanie.
Tak.
Ja myślę, że czy instytucja, tak, yy, nie, to przed Wigilią się nie należy kłócić.
Chcesz się ze mną kłócić pod koniec roku? Przenieś, przenieśmy kłótnię na następny rok.
Na następny rok. Dobra, to pokłócimy się w nowym roku już, w dwa tysiące dwudziestym.
No, no i konsensus pod koniec roku. Konsensus pod koniec roku.
Myślę, że każdy po to pracuje, żeby godnie zarabiać pieniądze, żeby być godnie, utrzymać rodzinę, pójść do pracy i wrócić z niej do swojego domu, do swojej rodziny, bo praca nie może być całym życiem człowieka.
Utrzymać rodzinę,
Praca nie jest głównym celem życia. Uważam, że najważniejsza w życiu jest rodzina, mąż, dzieci, dom i to jest sedno naszego życia. Natomiast praca służy temu, żeby godnie zarabiać na to właśnie, na to życie, na ten, na ten cały cel, na budowanie rodziny.
no, budowanie rodziny, domu i utrzymanie go. I teraz jaką mamy sytuację? Teraz nic tak jak ta sytuacja, która nas teraz po osiemdziesiątym dziewiątym roku, wszyscy zaczęliśmy, umożliwiło to nam, nam rozwój, bierzemy kredyty, budujemy domy, kupujemy mieszkania, kupujemy samochody i teraz nieodpowiedzialny, jak jest, trafia się nieodpowiedzialny pracodawca, to może to wykorzystać, bo jesteście związani kredytami i to jest taki sygnał dla nieuczciwego kierownika, pracodawcy, tam jakiegoś szefa, żeby to wykorzystać. I, i tak, i wtedy doginać, i wtedy i poniżać, i doginać tego człowieka, yy, naruszać jego, jego godność, yy, wchodzić za daleko w jego życie i tak dalej.
Pozwoli sobie na więcej.
No i to jest, tu jest niebezpieczeństwo.
Ja, y,
To też trzeba być na to czuły, są na to przepisy w kodeksie karnym.
ja jako członek Związku Zawodowego Pracowników Oświaty i Kultury Solidarność w powiecie bolesławieckim muszę przyznać, że badałam trochę to zjawisko i mobbing ma różne oblicza. Mobbing może być pionowy albo poziomy. Pionowy, jeżeli pracodawca nęka pracownika, albo poziomy, jeżeli na równi pracownik i pracownik.
A też może być tak.
To mogą być takie sytuacje bardzo nieprzyjemne, jak wyszydzanie, poniżanie, obmawianie, podważanie kompetencji, okazywanie braku szacunku, okazywanie braku zaufania. To są również takie, i to też ma znamiona takiego naprawdę przykrego mobbingu. To może być nawet, proszę Państwa, może nie zdajecie sobie z tego sprawy, ale takie poczucie bycia bez przerwy obserwowanym. Powiedzmy, siedzą koleżanki w jakichś gabinetach, może w pokojach, no i ktoś na przykład ma cały czas otwarte drzwi. No nie ma powodu, żeby miał otwarte drzwi, a ten ktoś, yy, mamy poczucie, że ktoś nas bez przerwy obserwuje. Z jakiegoś powodu chce wiedzieć, yy, czy, yy, co się dzieje.
Czy trzeba, nie, czy nie trzeba, kontroluje.
Czy trzeba, czy nie trzeba, kontroluje. Nadmierna kontrola.
Mhm.
Yy, to jest yy, naprawdę bardzo przykry yy, proceder. Odbija się na psychice, yy, powoduje, że idziemy do pracy z niechęcią, że zaczniemy nie lubić tej swojej pracy, a chodzić musimy.
Musimy, bo mamy kredyty, to co wspomniałem, i, i tutaj jest takie zakleszczenie. I teraz zachodzi obawa, a to, to rodzi taki mobbing, to rodzi nerwicę, frustrację, alkoholizm, doprowadza do alkoholizmu, albo teraz modne są różne środki farmakologiczne.
Ja Ci powiem, że to się może nawet poprzedni temat niebieskiej karty. To również może się odbijać na rodzinie, bo ktoś odreagowuje to, co przykrego go spotkało w pracy.
Tak, to się, tak. Tak, i lawinowo to pójdzie.
I to jest naprawdę bardzo niebezpieczne zjawisko. No reagujcie Państwo na to, nie dajcie się mobbingować. Jeżeli macie jakiś związek zawodowy na terenie swojego zakładu pracy, zawsze się można do związkowca zwrócić o pomoc, o poradę.
No i no walczcie z tym. Nie można dawać, yy, bo to jest rodzaj agresji.
Nie można. Ja sam, ja sam doznałem, doświadczyłem czegoś takiego. I to, to, to w przypadku w środowisku męskim to jest bardzo brutalne i też y, zmieniłem pracę przez takie zachowanie. Także to muszę się przyznać. Nie ma tu jakiejś tam, nie wiadomo, nie, nie można tu legend dorabiać. Przeżyłem to, wiem i jak ktoś by się chciał coś więcej dowiedzieć na temat mobbingu, to jestem w stanie udzielić informacji. To jest, to jest bardzo przykra sytuacja. Nikomu nie, ten, nie życzę, żeby, żeby coś takiego przeżył, ale jest, to jest, to funkcjonuje tak jak z tą niebieską kartą, tak jak z przemocą domową. To jest też forma przemocy, tylko że w pracy. Ona ma niemalże identyczne podłoże i, i zachowania się prześladowców. Także to jest.
I skutki ma bardzo podobne.
Niektórzy sobie robią z tego sport, tak zwany w cudzysłowie. A niektórzy po prostu no, czekają na, na to, żebyś faktycznie się usunął z, z drogi. Tam w karierze komuś przeszkadzasz. Różne podłoża są. Także to, na to trzeba uważać, ale są na to artykuły, są środki zaradcze, można, można delikwenta po prostu dyskretnie nagrać. Teraz są środki różne techniczne. Można go nagrać, nie bójcie się, że nie można nagrywać. Można nagrywać rozmowy, można filmować. Ograniczenia dotyczą tylko i wyłącznie e, publikacji tego.
No, nie wolno publikować yy, bez zgody, bez, bez wiedzy, bez zgody.
Bez zgody, tak. Ale można to udostępnić jako materiał dowodowy.
No, ofiara tej przemocy w pracy może przede wszystkim dokumentować yy, te akty yy, mobbingu. Dobrze by było, gdyby yy, byli na to świadkowie, ale przede wszystkim, proszę Państwa, yy, trzeba się zebrać w sobie, trzeba znaleźć yy, odwagę i przede wszystkim powiedzieć temu szefowi, który yy, mobbinguje nas, albo, albo koleżance, może koledze. Uważam, że yy, stosujesz mobbing wobec mnie, przestań to robić.
Także w przypadku szefów jest taka sytuacja, że może ten mobbing się też odznaczać tym, że będzie, będzie wam nakładał więcej roboty niż innym, a po prostu mniej płacił. Inni dostaną więcej za mniejszą pracę, a wy będziecie dostawać. I to, to będzie tak drastyczne, że,
Odejdziecie z pracy.
że będziecie...
No ale w przypadku kolegów, koleżanek, no jasne powiedzenie. Przestań to robić, nie rób tego, krzywdzisz mnie. To, co robisz, ma znamiona mobbingu. Jeżeli nie zaprzestaniesz, zwrócę się do instytucji, które yy, prawdopodobnie pomogą mi w tym.
No, prawdopodobnie
No bo nie chcę być dalej tak traktowana.
Głównie sądy pracy są tutaj sprawnie działają.
Sądy pracy, ale proszę Państwa też związki zawodowe, jeżeli działają na terenie Waszych zakładów pracy, też można się zwracać do związków zawodowych i na pewno y, te organizacje, które są powołane przecież dla dobra, dla szanowania, y, poszanowania dóbr pracowniczych, na pewno pomogą. Także taki kolejny temat trudny, ale warto go odświeżać, warto zdobywać wiedzę na ten temat. My życzymy Państwu, żebyście w nadchodzącym nowym roku, dwa tysiące dwudziestym trzecim, nigdy nie zaznali mobbingu w pracy, a jak już, nie daj Boże, go zaznacie, umiejcie się przed nim bronić.
A firmy pracowały książkowo.
I instytucje, i urzędy też. Dziękujemy bardzo.
Jak w tych filmach przedświątecznych. Wszystko, wszystko się kończy dobrze. Z uśmiechem.
Tak jak w amerykańskim filmie.
Happy end. <laughs>